A, gdzie jestem? O mój Boże. Tak, jestem w tym głupim lochu. Super. Dobra, jak ja będę mu do kogoś kopała tyłek, to on by się nie poznał. Ym, tak, to może wsadzisz mnie do szubienicy, za kraty albo do kata. Kat jest całkiem dobrym rozwiązaniem. Ale mam coś bardziej dla ciebie stresującego. Tak, ciekawe co. <laughs> Zobaczysz. Tak, wiesz co, już się boję. Tak się strasznie boję, że ja zaraz, nie wiem, normalnie ucieknę stąd i się przestraszę jak małe dziecko. Hmm. Tak. Co? White? Czy też na mnie? Wtrąci cię do lochu, a później... <laughs> A, White, zostaw mnie! Whitey! Tak, to ty się spisałaś. A tak w ogóle to jak kogoś widziałam. Masz tu wzrok na dwa tygodnie. Dwa tygodnie? Dopóki nie ucieknie. Może nawet na pięć minut. Nie wiem sam. <laughs> Idź. Tak, tak. Więc jaki masz słaby punkt w nauce? Powiedz. No, mów, mów, mów. Yy, przyroda? Aha. Czyli w porządku. Proszę. Zanim <laughs> zabijemy cię, może trochę się pomęczysz. Hmm, proszę bardzo. I to jest niby wasze te tortury. Ojej, no jakie to żałosne. He, halo, Whitey. Słuchaj, przyjedź tu po mnie. Tak, tak, wiem. Ja jestem w tych lochach. Tak, tak, wiem. To ty mnie uwięziłaś, ale wszystko ci opowiem na miejscu. Dobrze, pa Whitey. Ojej, moje, moje B F F potrzebuje pomocy. A, a, idę. Ja jestem. Tak, to ty? Powiedz tylko jedno słowo. Chelsea. Tak, to ja. To ty, Whitey? Tak. Bo co ja zrobiłam? Nie martw się, to przez tego Revisa. Czy jak on tam się zwie. Tak, dokładnie, ale... Wiem, że ci przykro. No... Ojej. Jak on mnie tu zobaczy... Spoko. Co to w ogóle jest? Tak, złapię ci to z oka. A! Co się stało? Jak to? Ja! A! O nie! Co ja zrobiłam?
Widziałam na tamtym świecie i dlatego mnie tu zabrali. Ojej, co ja zrobiłam? To wszystko przeze mnie. Muszę jakoś pomóc. Te lustro nie chce się dla mnie otworzyć. Ojeny. Ojeny. Co ty robisz tutaj? Miałeś się uczyć. Co ona robi? Ojej, co to? Widzisz? Smar z oczu naszych niewolników. To jest naprawdę podejrzane. Co, ktoś ci chciał pomóc? Tylko powiedz kto. Halo? Pogotowie międzyplanetarne. Tak. Tak, i właśnie rozumiem, ale i teraz jest tak sobie skrótę mękę. Tak, jasne, co, wsadzicie mnie do kata? Do piwnicy? Ja? Chodź tutaj. Halo? Potrzebne, tak, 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 tak. Tak, dobrze, dobrze. Tak, rozumiem. Ja. A. A. Co? Co, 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 co? Tu. Hmm. Eh, dobra włóżka zmienia w nas, w nas małych dupli. Uuu. Uuu. <laughs> Myślałam, że nam uciekniesz. A, zostawcie mnie. A, zostawcie mnie. Co wy ze mną robicie? Tylko nie chcę. O, zostawcie mnie.